Słuchajcie, jesteśmy w Kłodzku. Nie wiem nic na jego temat. No po prostu było, przejeżdżaliśmy, zatrzymaliśmy się i to jest zajebiście pięknie! Patrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Przecież to jest jak jakiś, nie wiem, Wiedeń czy coś. Zaraz tutaj wyczajmy jakichś widzów musimy tutaj znaleźć, żeby ten... Tylko nigdy nie wiadomo, czy to widzowie, czy patusy, nie?
I kartą będzie.
W sumie to kurde, najwięcej pizzy jemy ostatnio, straszne.
Bo mieszkamy we Włoszech.
Tutaj o tym rejonie mówi się Polska Toskania, więc...
Także wiesz, o, o, obiektyw, nie?
No weź, bo cały czas jest brudny.
O!
Witam was. Jesteśmy w Kotlinie Kłodzkiej. Zatrzymaliśmy się w tym pięknym domu u Maćka i Gosi, którzy nas tutaj zaprosili na parę dni. Mieliśmy przyjechać na dwa dni tylko, ale uznaliśmy, że się zasiedzimy trochę, bo za pięknie tutaj jest. Największą atrakcją tego domu jest autentyczny niedźwiedź, który tutaj mieszka.
Niedźwiedź! Niedźwiedź! Niedźwiadku! No niedźwiedziu! No, łapę ma większą niż ja, zobaczcie.
No.
Ale padł, niestety jest zmęczony całym, całodniowym spaniem.
Niedźwiedź ma na imię Winston i jest takim lokalnym celebrytą psim, bo jak tutaj przyjechaliśmy, to sporo ludzi do mnie napisało: o, poznacie Winstona.
Tym razem się zatrzymaliśmy, stwierdziliśmy, że zrobimy sobie serię o polskich przystankach, ponieważ jest to niesamowite, że jest takie zróżnicowanie architektoniczne wśród przystanków w Polsce.
W Tokio zrobili jakiś czas temu taką inicjatywę, że są toalety miejskie projektowane przez różnych architektów i każda jest w kompletnie innym stylu, więc to jest taka polska odpowiedź, tylko że dziesiątki lat wcześniej. Oto jest dom nad wodospadem.
Godzina gratis.
Godzina gratis dla gości restauracji.
No.
W sensie tam to była taka...
Jak pomidorowa, to tylko z makaronem. Hmm.
Bad Trip to jest miejscówka, która niestety, no restauracja okazała się mega słaba i dalsza część to zobaczymy.
Próbujemy się wmieszać w wycieczkę szkolną. To mi przypomina tą miejscówkę na Kyushu, gdzie byliśmy.
Tak. Oczy, które... Świat, który widzę.
Oczy ten... Oczy, które widzą.
Sosnowca? Czy...
Tak, Sony, no. Z Dąbrowy Górniczej.
No.
I co? I co tu na ten? Na wycieczce jesteś?
No, na wycieczkę przyjechaliśmy, no.
Chcecie być na vlogu?
No pewnie.
No.
Wczoraj poszedł film z Sosnowca na kanał.
Siema. Siemano.
Siemano. <laughs> A gdzie chodzicie do szkoły?
E, do, do Dąbrowy Górniczej, do katolickiej.
Okej. I co, fajnie jest?
No.
<laughs> Dobra, dobra, to pomyślimy.
Polecamy. Tak.
Trzymajcie się. Taka tricky miejscowa na drona, ale myślę, że może być fajnie. Ten Ghost of Tsushima, nie? Naprawdę jestem pod wrażeniem. Nie wiedziałem, że w ogóle w Polsce jest taka miejscowa.
Że chwy, chwyć się tego i tak sobie... Nie, do tyłu, no.
I teraz w ogóle zmiana czasu niedługo też będzie. I krótsze dni. Nienawidzę zmiany czasu. Tutaj, jako że mamy dwudziesty pierwszy wiek, jest tutaj stick U S B włożony i jest telewizor wyświetlający menu.
Jakbyśmy...
Kurczę. Super ładne, w ogóle takie górskie miasteczko.
No.
Jak to się w ogóle nazywa? Zaraz zwolnię trochę. Kurde. To się nazywa, sprawdziłem, Międzygórze.
Super disco. Wyglądał na bardzo fajną miejscówę, nieczynną od bardzo dawna. Chcieliśmy tutaj się wbić, ale nie możemy się dopukać do nikogo, kto e, miałby klucze. Dobre ostrze, no. Może pamiętacie kombajn marchewkowy. Dostaliśmy wtedy marchewkę. I tak jak w gierce przygodowej czasem nie wiesz, do czego przyda ci się przedmiot. A tutaj są konie i damy im marchewkę. No. Całe szczęście mamy tu profesjonalistkę od koni.
Dobra. Mój, mój był nauczony, mój koń, i dałem mu takim buziaki.
Hmm.
A dobrze, dobrze.
Wiecie, jakie to jest milutkie?
Tak?
No, możesz dotknąć.
Tutaj?
Tutaj, zobacz.
Hihihi, no.
Tutaj.
Ej, faktycznie.
Co?
No taki ma dziwną teksturę ma ten nosek tutaj.
Nosek. Milutki bardzo. Dotknij.
Boję się, czy mnie ugryzie.
Nie ugryzie. No.
Czyli jaka jest technika unikania ataków ko konia?
Jak na przykład prowadzisz go, <laughs> to zawsze musisz mieć go z prawej strony przy sobie i idziesz przy głowie. I to jest takie bezpieczne miejsce.
Aha, no.
No.
Doszliśmy na zaporę. Mam dzisiaj zgadane. Oprowadzę was po wszystkim.
Yy, to jest zapora w Międzygórzu. Myśleliśmy, że skaczą na bungee, ale chyba się wspinają i tam właśnie są jacyś ludzie i zaraz zapytamy, bo jesteśmy zbyt nudni, więc po prostu może jacyś ludzie randomowi na ulicy coś ciekawego powie, tak.
Co robią? Może ktoś coś, ktoś coś ciekawego robi, nie?
Pogoda jest bezlitosna, jesteśmy zbyt nieśmiali i nie, nie możemy zagadać tych panów i zapytać się, co robią.
Ej, zagadałem do nich i powiedzieli, że nie mogą nam powiedzieć, co robią.
Wydaje, że to są ci, którzy napisali komentarz. E, jaki to był komentarz? E...
Że jak nisko może upaść człowiek, że zrobiłem dzień z Ralphem Kamińskim. <laughs> O co się chodziło, typie? A Bałtyk też mówi, że był taki komentarz, że w Radzionkowie, że jest źle przedstawione i w ogóle niefajnie pokazane miasto. I Bałtyk mówi, że to jego sąsiad napisał.
Nie podoba mi się, że pada.
<laughs> Co? To ty. Cały żart polega na tym, że to jest Jaśmina, a to jest napis Jasmin. To jest całe story.
<laughs> Zajechaliśmy do Bystrzycy Kłodzkiej i kolejne miejsce, które jest bardzo piękne. Dzisiaj to jest tak w ogóle taka, taka nie jest bardzo brzydka pogoda, ale jest feeling, jakby była bardzo brzydka pogoda.
W ogóle jest nawet ciepło.
No, je, no właśnie, jest ciepło, nie pada prawie, ale jest taki feeling, jakby było bardzo źle. Nie wiem, coś jest w powietrzu nie tak dzisiaj, nie?
Cześć Michał, miło mi.
Aneta.
Jaśmina.
Boże, fajnie, że wpadliście do Bystrzycy.
To...
Dziękujemy w imieniu miasta.
My dziękujemy.
Ja jestem w ogóle z Warszawy. Mój chłopak stąd pochodzi.
No.
I założyliśmy ten fanpage jakiś czas temu.
Fanpage tego miasta?
Właśnie przez to, że tego miasta, tak, bo to jest generalnie padaka z promocją, wiecie, totalnie Polska po prostu
No.
Jak się nazywa fanpage?
Z Bystrzyca Kłodzka, bo nie była nawet zarezerwowana nigdzie, nie?
Po prostu. Aha. Uwaga.
Ale to z czego zapach? Z pieca?
Z pieców, no bo oni tu palą czymkolwiek ogólnie i to jest taki duży problem w Bystrzycy.
Nice.
Bo chcieliśmy w Międzygórzu iść do ogrodu bajek.
O Jezu, to jest takie creepy miejsce, Jesus.
No właśnie, no właśnie, nie?
O, to jest najlepsza właśnie.
No taki trochę Assassin's Creed tutaj jest, nie?
Koło tego, no.
Trochę Assassin's Creed.
Trochę.
Tak to wygląda.
Ale jazda.
Ale sztos.
No.
To może jeszcze zdążymy, nie? To kupmy na wynos i podjedziemy od razu. W tej Kotlinie Kłodzkiej w ogóle co miasteczko to ma kompletnie inny klimat, nie? Kłodzko w ogóle jedno, taki bardziej Wiedeń, tutaj w ogóle Assassin's Creed. Yy, Międzygórze takie bardziej pod Tatry powiedzmy, nie? Górskie.
Ale dwie gałki. Jedna to jest...
Mm. W tej miejscowej cukierni jest jakiś bardzo skomplikowany system zamawiania, bo gałka lodów kosztuje tam powiedzmy pięć złotych, a porcja lodów kosztuje sześć złotych i zasady są takie, że możesz wziąć kilka gałek, ale nie możesz wziąć kilka porcji. <laughs> I gałka ma siedemdziesiąt gramów, a porcja ma sto gramów. To jest dyskusja natury semantycznej.
Mówisz, chcę, no ja nie myślę o tym, czy mówię poproszę gałkę lodów, porcję lodów, to jest to samo, to jest synonim przecież.
No.
I, i coś tam, i chciałam tą dużą porcję.
No.
I, i gość tu w prawo, tu w prawo w dół.
Tam? Czekaj, gdzie teraz? W dół.
Ten. Super malownicza.
No.
No, no wiem, wiem.
Jem loda.
Spokojnie.
To może zapniemy cię.
Nie ma wody, kurde.
Szkoda.
Szkoda, bo już myślałem, żeby wejść do wody, bo to by była spoko fota, jakby tak, wiesz, tru, trubim jadem z Wiedźmina.
Co? Aha. Uwaga, ślisko.
No, ślisko. No to śmiesznie, że chciałaś nam pokazać Bystrzycę i akurat robimy taki urbex, nie?
Nazwa Bystrzyca Kłodzka.
No przykro mi, ale też z drugiej strony ciśniemy bardzo
Ale no, może przyjedziemy, no. Jeszcze.
Because you're a model. Model, model.
Model.
Tak trochę bardziej na środku.
Ja i tak nie wiem, jak się
Daj ten różowy, co, co jest i zobaczymy. No.
drzewa, ale musimy wejść tam wyżej.
No miasto też jest fajne.
Nie! <laughs> Ale ten, ale będzie, no, na okładkę. To jest dobra modelka. Uh, I approve. As photographer. I am a street photographer.
Kto to? Hop.
A no robi się, no.
I jak, jak było?
Assassin's Creed.
Strasznie creepy, ale nie róbcie tego, bo już zrobiliście basen, to już wy sobie zobaczycie, wiesz, tak lokalsowo, nie?
A, no dobrze, dobrze. Spoko.
Dobra?
Dziękujemy bardzo. Chcemy tu zostawić dla Maćka i Gosi niespodziankę w postaci naszego kolekcjonerskiego konika z e, marketu azjatyckiego z Sosnowca. Mm. Niedźwiedź. Misiu. On jest taki wielki. No jest przecież większy niż ja. Nie mam kurde pojęcia, co to jest za miejscówa. O. Jedyne skojarzenie, jakie mam, to jest też, że to jest coś do kopalnia, że tutaj jedzie jakiś materiał i spada tam.
To jest jakaś żwirownia.
Żwirownia? Gdzie ona idzie?
Zobacz tam w tym domku, no, też mnie to ciekawi.